Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj witam Was u Cassie w kolejnym odcinku, słuchajcie. Ja troszeczkę tutaj z Cassie i z rodzinką całą pograłam, chwileczkę dosłownie. No i oczywiście jest remont pokoju dla dzieciaków, mamy nowego członka rodziny. No i plan na dzisiejszy odcinek jest taki, że myślę, że pojedziemy sobie do kliniki, bo jeszcze na odcinku Wam nie pokazywałam remontu kliniki, który był wcześniej, jakiś czas temu już na live'ie. I niektórzy może nie widzieli, więc pojedziemy sobie do kliniki, a później myślałam sobie, że może wybierzemy się na jakieś mini, mini wakacje z naszą rodzinką. Czemu nie? Jeszcze chyba nigdzie tak, wiecie, nie byli razem, więc może się wybierzemy, bo why not, why not? Dobra, mamy czwartek i nasza rodzinka powstawała sobie. Patrzcie, wszyscy tutaj do łazienki, wszyscy coś potrzebują. Ale na początek chciałam wam pokazać pokój naszego Wincentego, bo pokoik no to mi, to wiadomo, taki jest jak mi. No właśnie, pokoik jest mi, a Vivi w nim teraz będzie urzędowała. Myślę, że ten pokoik jest taki dość ciekawy, więc myślę, że bez sensu go zmieniać. Dla naszej Vivi również pasuje, tak samo jak pasował dla Vivi. Tutaj klatka z naszym pierwszym zwierzakiem zniknęła, pojawił się stół takich chemicznych eksperymentów, więc tak. No a to jest pokój naszego Vincenta. Czekajcie, może włączymy to światło sobie, o tak, o, lekko. Czekajcie, tu jest takie większe światło, jest chyba, to włączymy na razie. O, te możemy wyłączyć to światło, tak. No i nasz pokój naszego Vincenta, jak widzicie, jest dość zielony. I jest dość taki żabi. Pomyślałam sobie, że też Vincent będzie takim dość... On ma tutaj taką aspirację akurat łobuziak. Może bardziej bym wolała dać mu jakiegoś geniusza czy coś, no ale niech będzie na razie tym łobuziakiem jako dziecko. Pomyślałam sobie, że Vincent będzie lubił żaby. Tak, Vincent będzie lubił żaby, Vincent będzie sobie zbierał swoje żaby, będzie kolekcjonował żaby, będzie ogólnie te żaby uwielbiał, ubóstwiał i będzie taki żabi będzie. <laughs> I tak sobie pomyślałam, że why not? Fajnie będzie właśnie się zająć tymi żabkami. Nie wiem, czy on jako dziecko już może szukać żab, może zbierać żaby, nie wiem właśnie, ale będziemy musieli to sprawdzić, ale chyba może. Więc tak się jego pokój prezentuje. Czekajcie, bo tutaj tak się dziwnie, tak. On tutaj ma taki mini, mini stoliczek, mini takie biurko do odrabiania lekcji, tutaj coś tam wisi, jakieś rzeczy. Tutaj ma łóżko, właśnie wszystko z żabami, wszystko zielone. Tu jakaś taka tapeta kolorowa po prostu, żeby coś taki akcent był jakiś inny.
Tutaj chyba pusto właśnie na tej stronie, mogłam coś tam powiesić. Tutaj mamy komodę, tu jest jakaś zabawka, którą dostali chyba od mi na jakieś tam urodziny czy coś. Tutaj też wisi jakiś obrazek. No i mamy też tablicę i chciałabym, żeby właśnie nasz Vincent zapisał się na harcerstwo i wiem, że jest jeszcze aktorstwo, ale pomyślałam sobie, że zarówno Vivi, jak i Vincent są takimi simami, którzy raczej będą woleli uczestniczyć właśnie w harcerstwie, więc zaprosimy. Słuchajcie, zapiszemy nasze dzieciaki na harcerstwo. A myślę, że to nie jest najgorszy pomysł. Ty chcesz sikać, no to idź sikać, no tak, bo zaraz normalnie aż się w gacie zeszczysz. <laughs> Zesikasz się, zesikasz. Wiesz co, nie bierz porcji, weź podaj śniadanie. Wiesz, Cassie, podaj śniadanie, podaj, słuchaj, coś, co i ty byś mogła zjeść, może to właśnie omlet. No i słuchajcie, przedstawiam wam nowego członka rodziny. Nowy członek rodziny jest tutaj, o, sobie śpi. Śpi sobie słodko i jest to nowy Dalmatyńczyk w rodzinie. Wszyscy byliście smutni, że Ozzy tak szybko odszedł. Pisaliście mi, czemu nie karmię zwierzętami tymi specyfikami na odmłodzenie. No i właśnie ja zapomniałam na śmierć, że jest coś takiego jak te batoniki, żeby te zwierzątka przedłużyć im życie. No i za późno się o tym po prostu przekonałam, dowiedziałam i za późno daliście znać. Znaczy to nie jest wasza wina, tylko moja, że zapomniałam. Ale chodzi mi o to, że no mogłam dać Oziemu ten batonik. No już teraz Cassie w wyposażeniu, słuchajcie, ma dwa batoniki, więc o działaniu odmładzającym, więc damy dzisiaj dla Diego i damy dzisiaj też dla Flexi, żeby właśnie nam chociaż te... Co to za kot? A psik. Skąd on tu się wziął? <laughs> Nie wiem. To jest nasz kot, tak? To jest nasz kot, tak. Seniorka też już jest. No a nasz piesek nazywa się Ozik. Pisaliście dużo fajnych imion, ale ja tak, wiecie, tak sentymentalnie dałam imię. Zamiast Ozzy to Ozik. Troszeczkę inaczej, no ale wiecie, i tak smutno, i tak tęskno do naszego Oziego. Dobra, robisz to jedzonko? Czy na co czekasz? No dawaj. Cassie. Cassie, Cassie, hello! O, dobra, przypomniała sobie. A ty co robisz? Ty idziesz jeść, ty jesteś też sikający. W ogóle, no, na czwórkę osób, na czwórkę simów przydałaby się jeszcze jedna łazienka. Może tutaj na górze byśmy jakoś zrobili tak, żebyśmy zrobili jeszcze jedną dodatkową łazienkę. Będę musiała coś pokombinować, słuchajcie, żeby właśnie jakąś łazienkę ogarnąć. Dobra, wysikałaś się? Dobrze, ale jeszcze jesteś brudna, więc chcę, żebyś się wykąpała. No zdecydowanie musimy jeszcze jedną łazienkę, słuchajcie, ogarnąć. O nie! <laughs> O, Julian się zejszczał w gacie.
To nic. Nic się nie stało, umyjesz się. Tylko Ozik, nie pij tego, bo to siki. Wytrzesz po sobie, wytrzesz po sobie. Dobra, tak, dzieciaki troszeczkę są poprzebierane, mają nowe stroje. Tak jest. No porozmawiaj sobie z mamą, ponarzekaj jej na problemy czy coś. Wiesz co, weź się ubierz, Cassie, już by wypadało się przebrać. A załóż sobie ten taki lżejszy strój. Może pójdziesz na jogging taki poranny, co? Zaraz dzieciaki pójdą do szkoły. O, zaraz dzieciaki wyjdą do szkoły, Julian pójdzie do pracy. Dobra, wstawaj, wiesz? Wstań. Chodź sobie tutaj też przekąsisz, sobie zjesz coś. Patrzcie, jak Ozik nam tutaj lata. Lata, tup, tup, tup. A później sobie jeszcze, mam nadzieję, że zdążysz przed szkołą. Julian, szybciej, bo to wiesz, nie ma czasu, wyłaź. Wyłaź, bo to starczy. Co to ma być? Zapluskanie jest jedna łazienka w domu. Kumasz czacze? Jedna łazienka. Masz tylko 5 minut, żeby się ogarnąć, więc wiesz. Czy ty odrobiłeś lekcję? Znaczy, czy ty sprawdziłeś lekcje ukończone? No dobra. To wiesz co? A, mamy bilet, no tak. Gdzie jest książka? Cały czas mi ginie gdzieś ta książka o analizie i dyskusji, o. Weź sobie poczytaj, bo musisz się pouczyć. O, tu jest jakiś ten, to dla tej. Dla Vivi jest pamiętnik. Spięta. Wiesz co, możesz sobie przez ten czas, póki jeszcze nie idziesz do szkoły, mogłabyś sobie pooglądać telewizję. No, pooglądaj sobie telewizję. A ty jesz, czy nie? Coś tu się źle dzieje po prostu z tymi simami, słuchajcie. Oni jakby się nam zacinali. Dobra, wiesz co? Daj dla tego. Daj smakołyk od weterynarza, tak. Daj przysmak o działaniu odmładzającym. Co byś chciała? Porozmawiać z Julianem. No proszę, stęskniłaś się za mężem. Za mężem, tak. Mąż idzie do pracy, tak, do pracy. No daj mu ten przysmak. Czy on się odmłodzi, czy on po prostu będzie seniorem, ale jeszcze takim świeżym seniorem, że tak powiem. No. No co? Odmładza się? Mhm. No okej, jeszcze dla kota też byś dała. Gdzie jest kot? Kocie, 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 where are you, where are you? Gdzie jest kocie? Pewnie siedzi pod tym, pod dywanem, znaczy w sensie pod łóżkiem. A tu jest, <laughs> dobra. Nie, jednak jest tutaj, dobra. Wygłoś kazanie o piciu wody z kałuży. Tak, napiłeś się Juliana sików, więc wiesz co? Flexi, byś się wstydziła, słuchaj, byś się wstydziła. Dobra. Wygłoś kazanie. Diego stał się młodszy. A no faktycznie, kurczę, że my tego wcześniej nie wiedzieliśmy. I nasz Ozzy niestety musiał odejść z tego świata.
Ej, może nam się uda oduczyć złe zachowanie, czy nie? Nie jeszcze, no ale dobra. Daj smakołysz, daj smakołysz, daj smakołysz, tak. A wiecie co? Zobaczyłam, że jutro jest Dzień Miłości. Więc jest akurat piątek. I pomyślałam sobie, że skoro nasze dzieci już są, wiecie, dziećmi w wieku szkolnym, nie są toddlerkami, nie są niemowlakami, można je gdzieś zostawić, to pomyślałam sobie, że nasze dzieci zawieziemy do Mii. Mia jest już dość taka, wiecie, albo Mia przyjdzie do nich, o bardziej tak. Może Mia przyjdzie opiekować się dzieciakami do nas do domu, a słuchajcie, Julian zabierze Cassie na romantyczną wycieczkę. Pojedziemy sobie jutro, wrócimy w sobotę, także to nie będzie jakoś długo, po prostu na jedną noc, wiecie, tak żeby sami sobie odpoczęli, odetchnęli, żeby mieli tylko siebie dla siebie, bo przez te właśnie ostatnie lata, kiedy zajmowali się dzieciakami, jak byli mali, to tak trochę ciężko było na chwilę dla siebie, więc myślę, że to by był dobry pomysł, żeby to właśnie Julian i Cassie wybrali się na takie małe wakacje, taki mały, mały wypoczynek, więc myślę, że tak to zrobimy, słuchajcie. Dobra, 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 jesteśmy, słuchajcie, w klinice, więc wezmę, żeby od razu otworzyć, o, dobra, żebyśmy sobie otworzyli chwilę, tutaj posiedzieli, bo słuchajcie, słuchajcie, ta-da-da! Jest klinika, jest tutaj, słuchajcie, góra zrobiona. Robiliśmy to na live, jest to powiedzmy taki kawałek Cassie, powiedzmy, że to jest dla Cassie, ale wiecie, że to pewnie i tak będziemy chodzić i tu, i tu, tam nie wiem, czy dziewczyny tutaj będą wchodziły. No ale tutaj na przykład jest taki gabinet, który jest no tylko dla Cassie, bo nawet zablokowałam drzwi, żeby tutaj się nikt nie pałętał, bo tu jest laptop, a wiecie, że jak simowie widzą laptopa, komputer ogólnie to jest potem problem. Tutaj mamy też jakieś miseczki, więc sobie napełnimy. Jest to takie biuro Cassie, słuchajcie, do konsultacji? <laughs> Konsultacji różnych takich, wiecie, jak będą przychodzić jakieś takie chore pieski, chore kotki, może coś będzie nie tak, to żeby pogadać to właśnie w tym miejscu. Jest tu też łazienka, raczej toaleta, jest też taki trochę kawałek socjala, jest tutaj lodówka, jest mikrofalówka, jest ekspres do kawy, czyli coś tam dla dziewczyn, czego wcześniej właśnie to w sumie nie było. Dobra, zabawy ci brak, no ale dobra, no czekajcie, tutaj na dole mamy, o. To wiesz co, chodź tutaj, wytwórz coś tam, jakieś rzeczy i będziesz sobie przy okazji słuchała jakiejś muzyki. Chodź, chodź, chodź. Powiem wam, że mieć 5 gwiazdek w tej klinice to jest naprawdę ciężka sprawa. Tutaj trzeba mieć chyba cały czas full ocen, full w ogóle, wiecie, zadowolonych pacjentów, żeby te 5 gwiazdek mieć. Ciężko jest to zrobić. Nie wiem, czy w ogóle się da zrobić. Dajcie znać, czy wy kiedyś osiągnęliście 5 poziom, 5 gwiazdek.
Bo jest to bardzo ciężkie, jak widać. Tutaj badamy cały czas, tutaj dziewczyny też się starają, przecież dostają podwyżki, były na tym takim szkoleniu, to żeśmy opłacili im te szkolenie. No, powiem wam, że ciężka sprawa. Dobra, badanie, nie. Już teraz mamy leczenie. O, ciasteczko, proszę bardzo. I tutaj możemy wystawić zaraz rachunek. Czekajcie, trochę przyspieszę. O, choroba wyleczona, super. I teraz możemy zrobić takie coś, wystaw rachunek właścicielowi. Wtedy oni są właśnie bardziej zadowoleni z usług, jak wystawiamy im ten rachunek, jak robimy te interakcje. Więc chociaż tyle, słuchajcie. Jej wystawiłaś, wystaw. Jej wystawiłaś. A jego już ktoś ten przyjmuje? Tak. A tutaj też. No dobra. Ja już wzięłam, żeby nie wpuszczać więcej pacjentów. Czekajcie, czy my mamy coś tutaj, żeby włożyć to tutaj o? Czy to jest do sprzedaży? Nie, to nie jest do sprzedaży. Dobra, Cassie, będziesz zaraz wracała do domu, bo już jest dość późno. Tylko dziewczyny pokończą pacjentów. Gdzie ty jesteś? Tutaj jesteś, dobra. To jest nasz sąsiad, słuchajcie, znajomy, znajomy. <laughs> No dobra, no cóż, straciliśmy te pół gwiazdki. Coś jednak nie pasowało. Wiecie co? Ja spróbuję raz otworzyć klinikę pod naszą nieobecność. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało i czy coś to da? Czy będzie lepiej, czy będzie gorzej, czy co? Będziemy musieli to zobaczyć, zrobić, sprawdzić, tak. <laughs> A z takich innych nowinek to nauczyciel mentor nasz Julian dostał awans. Jesteśmy na 4. poziomie. Musimy jeszcze jeden punkt analizy i dyskusji, no i te prace domowe, także dobrze, jesteśmy na dobrej stronie, na dobrej drodze. Słuchajcie, myślałam, że Julian ma gorszy stopień, <laughs> gorzej jest, niżej, a jednak jest on już na 4. poziomie, więc spoko. Dobra, Julianie, idź sobie spać, mała sobie zje i też sobie pójdzie. Słuchaj, czekajcie, czy ona może się zapisać sama na harcerstwo, czy to my musimy jakoś to zrobić? Czekajcie. Jak to jest? Czy to Cassie na przykład musi zapisać? Zaproś. Jak to było z tymi właśnie zajęciami dodatkowymi dla dzieciaków? Czekajcie, czy to może tutaj gdzieś? Kurczę, ja zapomniałam, jak to się robi. Ej. Dobra, mam. <laughs> Dołącz do zajęć pozaszkolnych dla dzieci. Dobra, niech sobie dołączą. Będą oboje na harcerstwie. Dobra, ty idź spać i ty też pójdziesz spać, jak ogarniasz tutaj sobie te rzeczy. O, tak jest. A ty w ogóle ona jest miłośniczką muzyki, więc rozmawia o ulubionym zespole. W ogóle musimy jej jakiś może instrument kupić? Czemu nie? Cassie, idziesz spać, a może byś zjadła najpierw, co? Weź sobie jakieś resztki.
O, i będziemy harcerką. A co tam? Harcerka, tak jest. O, i harcerz. Tak jest. Super. <laughs> Dobra, słuchajcie, Julian wstał wcześniej. Przez to, że jest dzisiaj ten Dzień Miłości, to Julian, wiecie, wstał wcześniej. Cassie nic wcześniej nie mówił o tym, że, wiecie, że będzie jakiś wyjazd. Jest to dla niej taka niespodzianka, jest to dla niej taki prezent właśnie ten Dzień Miłości, słuchajcie. Cassie już, o, też wstała, ale się nie wyspała, ale jest sikać jej się chce bardzo mocno, więc chodź się wysikaj. No i że tak się spotkają. A, czekajcie, w ogóle wam pokażę jedną rzecz, która jest przeurocza, mega słodka itp. itd. Patrzcie, patrzcie. O, kurczę. Tak tutaj to ciężko pokazać. Nie wiem, jak to zrobić, może na tabie. O. Tada! Nasze Cassie i Juliana zdjęcie z ich sesji ślubnej odzyskałam, powiedzmy. Są jeszcze inne zdjęcia, są zdjęcia z ręki, zdjęcia bliżej, zdjęcia ten. No ale tak za bardzo nie mamy ściany, żeby powiesić, bo tutaj mamy nasze dzieciaczki w brzuszku, tutaj mamy nasze te. Może tu jakby się uparł, to by powiesił. No ale na razie wisi taki obrazek, który no moim zdaniem jest przeuroczy. Ja uwielbiam te takie akcenty simowe, jeżeli chodzi o zdjęcia. Tak samo mamy zdjęcie o tutaj, od naszej całej rodziny, więc możemy go zablokować, ten portret. Możemy na razie zablokować, słuchajcie, portret. Tutaj mamy tylko bez Oziego. Szkoda właśnie, że nie mamy z Ozim, słuchajcie, zdjęć. No, to nic, ale zablokujemy ten portret, żeby mieć zdjęcie z dzieciakami, jak były właśnie dzieciakami w wieku szkolnym. Żałuję tylko właśnie, że nie mamy z Ozim zdjęcia żadnego. To trochę smuteczek jest. Teraz pytanie, gdzie oni mają jechać? Czy do Salvadorady? Troszeczkę sobie odpocząć, na przykład od tutaj taki widzę, że jest mini domek. Czy bardziej właśnie Cassie wolałaby do granitowych kaskad, gdzie macie tutaj, wiecie, taki las, natura. To w sumie dla Cassie jest takie dość... No chodźmy. Chodźmy sobie do granitowych kaskad. I tak to jest tylko, wiecie, jedna noc tak naprawdę. Okej, jesteśmy sobie na urlopie. Patrzcie, jaki fajny domek tutaj mamy. Cassie, myślę, że powinnaś dać tutaj pocałować naszego Juliana, że cię po prostu zabrał na taką wycieczkę. Pocałuj. Tak. O, i Dzień Miłości akurat jest. No wspaniale, wspaniale, moi drodzy. No dobra, mamy trochę zachmurzenia, ale zobaczmy, co tutaj w tym domku się znajduje. O, nic. <laughs> Znaczy, no na górze nic nie ma, ale tutaj na dole jest. Także dobrze, pół biedy, uff. Znaczy tak, mamy tutaj sypialnię. Mamy kawałek kuchni, więc Cassie może zrobić jakąś pyszną kolację. Mamy wannę.
Mamy nawet drzewa jakieś. Tutaj jest kawałek takiego ogrodu. Fajnie. Tutaj wiecie co, jako taki też są pszczółki, tak jak Cassie lubi. Jako taki domek do wynajęcia fajnie, jakby tutaj na przykład było jakieś jacuzzi czy coś, wiecie, żeby się odprężyć. No ale miło, taki domek w lesie. Słuchajcie, tutaj mamy obok też jeszcze jakieś domy. No ale słuchajcie, miło, myślę, że Cassie jest zadowolona i bardzo jej to, wiecie, no bardzo jej po prostu miło, że Julian pomyślał, że może, wiecie, chciałaby odpocząć, chciałaby troszeczkę właśnie wręcz mu prezent. Jaki mu wręczysz prezent, słuchaj? Daj mu zdjęcie dzieci. <laughs> No, dzieciom też zrobiłam zdjęcie, właśnie trzeba będzie to gdzieś powiesić. A ty daj jej prezent, słuchajcie, wręcz prezent z okazji Dnia Miłości. <laughs> Śmieci, stertę ubrań. Daj jej odkurzacz, nie no. Daj jej bilet na Sim Festival, słuchaj. Daj jej bilet.
Yalip?
Co byś chciał? Flirtuj, o widzicie? No, oni się stęsknili za sobą.
Muma?
Myślę, że tak. Okaż czułość, o pocałuj pod jemiołą, tak. O, jest troszeczkę cieplej. A patrzcie, jak słodko. O. <laughs> Tak. Uczucia trzeba pielęgnować, trzeba pielęgnować. Wyznaj nieprzemijającą miłość, tak jest. O, jakieś robaki już ich atakują.
Go.
Poślij jej pocałunek. Tak romantisz, romantisz. No ale jesteście głodni, więc Cassie, znaczy Cassie w sumie nie jest głodna, ale ty jesteś głodny. A więc Cassie, wiesz co, zrób jakieś śniadanie. Podaj śniadanie, podaj deser jogurtowo, coś tam.
Bilawa Susa.
Podaj deserek, to sobie Julian zje. O, przyszła do nas pani.
Kanumi.
No. Dobra. Julian sobie zje, a Cassie przez ten czas wybierze się na jogging. Weź sobie, Julian, porcję. Zjedz sobie. Tutaj nawet jest kominek, więc wieczorem będą mogli sobie rozpalić w kominku, obejrzeć jakiś film na takim wielkim telewizorze. Także wiecie, tutaj jest sporo. Jak Cassie wróci z... Gdzie to? A, tutaj. Jak Cassie wróci z joggingu, to się może troszeczkę ogarnie, a może się położy na chwilę zdrzemnąć, żeby zaraz nam nie padła. Więc myślę, że się położą tutaj, słuchajcie, spać, tak powiedzmy, <laughs> odpocząć sobie, zrelaksować się i potem wybierzemy się na jakąś parcelę publiczną. Widziałam, że tam jest parcela publiczna tutaj nie postawiona, więc się wybierzemy na nią. O, ciekawie, Cassie. To żeś zaszalała, słuchaj. <laughs> Fajnie się biega na golasa, co? Ciekawe. Lepiej się ubierz, bo jak cię Julian zobaczy taką, że tak biegasz, taka roznegliżowana, to nie wiem, czy będzie zadowolony. Nie wiem. <laughs> Powiem wam tylko tyle. Taki ten wyjazd jest super, że muszą spać o tu. <laughs> Bo tu jest, słuchajcie, coś nad drzwiami, oni nie mogą tu wejść. Ja nie mam tego jakiejś edycji tych parcel, jakichś takich na wynajem, nie mogę tego zedytować, nie wiem, jak to zrobić. Postawiłam im łóżko na zewnątrz, pada deszcz. Elegancko, słuchajcie, elegancko. W tych Simsach zawsze jest jakiś problem, nic nie może być okej. No ale dobra, nic, jest 19, 20:40 już jest, a oni w miarę są ogarnięci, więc wybierzemy się, słuchajcie, na parcelę publiczną. Zobaczymy sobie, co tutaj ciekawego jest na tej parceli, co tam słychać. No to jakieś skałki są, są jakieś ryby, no dobra. Ale myślę, że... No patrzcie, czemu oni chodzą goli? Nie rozumiem tego. Jakiś plan działania jest przegłosowany, czy co? I no dobra, i przyszliśmy sobie, słuchajcie, no i tako, wyostrzona jestem chyba tak, <laughs> dobra, do Parku Narodowego. Patrzcie, jak to jest ładnie tutaj zrobione. To jest jako, oczywiście, to jest jako basen, znaczy w sensie to jest basen. Tutaj mamy dla dzieci coś, a tutaj mamy taki, o, możemy sobie coś tam porobić, taki domek, tu jest kuchnia. No okej, to jest jako taki w sumie dom. Szkoda, że nie ten, bardziej tak rekreacyjny, nie, to co to jest? Czemu to tak się świeci? Rosną owoce. Zbierz cały plon. Nie wiem, czemu to tak się świeci, ale fajnie się świeci, więc zbierzmy cały plon, słuchajcie. A może wy tu zostaniecie i tutaj się przekimacie. No patrzcie, tutaj macie łóżko. Tutaj te różowe na przykład, do którego możecie wejść. O, tutaj macie. Do którego przynajmniej możecie wejść do pokoju i nie musicie spać na zewnątrz. Myślę, że to jest dobry pomysł. To jest dobry pomysł na... Będziesz się... A, ty się kąpiesz. Okej, dobra. Może być i tak, może być i tak, dobra. Ty idziesz zebrać ten plon. Ciekawe, co to jest, takie rosno. Fajnie by było, szkoda, fajnie by było też zbierać te owoce różne, te plony i tak dalej, żeby właśnie nasze dzieciaczki potem miały. Tylko nie wiem, czy te sadzonki takie, patrzcie, o widzicie? Dlaczego to jest ten rosno owoc? To nie było, żeby nasz sim stał się simoroślą, czy coś w tym stylu? Kurczę, nie pamiętam. Czy tutaj jeszcze możemy coś zebrać? Nie, już to nic nie możemy zebrać. No ale patrzcie, jaka hawira, słuchajcie. No nieźle, nieźle. Dobra, Julian, chodźcie w ogóle tutaj. Wiesz co, chodźcie tutaj. Julian, patrz, jakie tu jest ten. Usiądźcie sobie razem. O, usiądźcie sobie razem. Posiedźcie. Tutaj mamy taki bardziej garaż, coś tak na ten sposób chyba bardziej. Patrzcie, że tutaj nikogo nie ma. Możemy sobie poużywać ten parku narodowego troszeczkę, słuchajcie. Taki nienadzorowany kompletnie. Dom cały na wypasie, wszystko elegancko.
Ty masz takie spodenki do kąpania? Nawet nie wiedziałam. Dobra, wiesz co? Pochwal jej wygląd. Zaproś na noc, aha. Wiesz co? Romantyczne, obściskuj się. Tak, pospędzajcie ten czas razem. To jest, rzucaj konfetti, o. To jest wasz wieczór, wasza noc, wasz wyjazd. Szepcz słodkie słówka. Wiecie, tak romantisz. A tam ktoś jest. Ktoś tu łazi, o, ktoś tu łazi. No. O, jakie słodziaki, patrzcie. <laughs> Słodziaki, słodziaki, tak, możesz pocałować. Możesz pocałować pannę młodą. <laughs> No i dobra, zostali sobie tutaj na nocleg i sobie śpią, słuchajcie, o, już Julian się wyspał, a Julianowi się chce siku. No ale patrzcie, mają łazienkę, kto tam im zabronił, nikt tu stąd ich nie wygonił, więc niech sobie są, no co. <laughs> Koniec, koniec, anuluj i zakończ urlop, tak jest. No i dobra, słuchajcie, wróciliśmy do codzienności. To był taki naprawdę wyjazd na speedzie. No ale jednak taki jeden wieczór myślę, że nie jest zły, żeby sobie tak odpocząć, wiecie, od rodzinki, <laughs> od obowiązków. Trochę mieli czasu dla siebie, a dzieciaki, słuchajcie, patrzcie, już 6:20 sobota, one nie śpią. <laughs> A Diego taki przyłapany w nieczasie, słuchajcie. A ty na kąpie. No pewnie, że na kąpie. Kurczę, ja bym chciała, żebyś ty połapał te żaby. Musimy to Czy ty rośniesz? Czy ty dorastasz? O, maluty. Dorastasz chyba, co nie? O, leje się z kibela. <laughs> Leje się, zamień. Ozik, o jaki słodziak. Ja specjalnie mu wybrałam trochę inne umaszczenie niż Ozzy miał. Patrz, Cassie. Weź go przytul. Przyjazne, przytul go, no. Słodko. A ty wiesz co, weź się wykąp. A myślę, że Cassie teraz będzie uczyła, wiecie, Ozika tutaj tych wszystkich różnych rzeczy, żeby Cassie ten się uzupełnił. Co ty będziesz robić? Wyrzuć zepsute jedzenie, aha. Żeby się Cassie uzupełniła ta tresura zwierząt i tak dalej, i tak dalej. No ale dobra, słuchajcie, będę kończyć. Trochę żeśmy w tym odcinku zrobili. Pokazałam wam po remoncie klinikę, trochę pokazałam wam jakie zmiany w domku. No byliśmy na takim szybkim, naprawdę szybkim, szybkim wyjeździe, ale zawsze lepsze takie ryc niż nic, słuchajcie. Jeżeli chodzi o urodziny naszych simów, to dopiero tutaj mają urodziny nasze dzieciaki. No i w sumie nie głupio, za tydzień, cały tydzień jeszcze przed nami ich w wieku właśnie takim Dziecięcym, szkolnym. Będą chodziły na harcerstwo, więc fajnie, będą się uczyły. No i co, na razie takie w życiu naszych tutaj simów będzie po prostu takie sobie fajne żyćko. Jak wiecie, drugie pokolenie Cassie, czyli Vivi i Vincent, będą ogrywać nowy dodatek. Nie jestem pewna, czy się wyrobię z odcinkami do nowego dodatku, bo nowy dodatek wychodzi jakoś w sierpniu? Czy we wrześniu? Nie pamiętam, w sierpniu chyba, nie? Więc to już zaraz, za moment, za dosłownie moment. Ale trudno, najwyżej po prostu trochę się nam to wydłuży i ja po prostu nagram wam jakieś odcinki o nowym dodatku, ale jeżeli chodzi o takie całkiem ogrywanie, ogrywanie, to po prostu zostawimy sobie to tutaj do Cassie w takiej tempie, jakim będzie to miało nadejść, żeby się nie spieszyć, żeby nie robić, wiecie, tak na szybko wszystkiego, tylko żeby ta seria właśnie tak fajnie toczyła się własnym czasem, własnym torem. <laughs> Dobra, dzięki wam serdecznie za oglądanie. Łapka w górę, kliknijcie, jak się wam podobało. Napiszcie w komentarzu, jakie macie plany, może macie jakieś sugestie co do naszej rodzinki, co by tu mogło się wydarzyć, co tutaj mogłoby się zamieszać. Dajcie koniecznie znać, a teraz ja się z wami żegnam. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Łapkę w górę kliknijcie, zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. No i do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa!